Cześć, witajcie na kanale Falovelove. W dzisiejszym odcinku będzie test na żywo żelu koloryzującego od firmy Manic Panic Dye Hard. Zapraszam. Może pamiętacie, że już testowałam na kanale markę Manic Panic. Był to taki toner koloryzujący High Voltage i on, jego trwałość tego toneru to jest tam do kilku myć. Jeżeli chodzi o dzisiejszy właśnie produkt poddany testom, jest to żel. Ma on koloryzować nietrwale, czyli no, ta farba, ta, ta koloryzacja ma się trzymać do następnego mycia. Jest to, myślę, że fajny sposób, jeżeli wiecie, ktoś chce sobie mm, zmienić kolor, poszaleć, ale tak bez zobowiązań. Będzie to fajne, nie wiem, na jakieś noce typu Halloween, jakieś dyskoteki, sylwestry. Dodatkowo jeszcze jest to fajne, że mój kolor, który wybrałam, to jest Electric Flamingo i on świeci w świetle U V, więc jeżeli ktoś lubi, wiecie, imprezy jakieś trensowe czy coś, no to myślę, że to będzie takie fajne urozmaicenie do właśnie takiego stroju, żeby te włosy tak fajnie świeciły w tych światłach. Jestem ciekawa, jak ten kolor będzie wyglądał u mnie, no bo mam taki, no ten ciemny słowiański blondobrąz. Oglądałam filmik takiej jednej dziewczyny, która właśnie użyła tej farby na czarnych włosach i uzyskała taki rudy kolor. Dlatego jestem ciekawa, co tam wyjdzie u mnie. No przekonamy się za chwilkę. I tak, y, ja będę nakładać tę farbę na ociekające wodą włosy, czyli normalnie umyję głowę, następnie nałożę y, ten żel, ponieważ, no tak powiedziałam farbę, ale to jest taki farbujący żel. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, ponieważ producent raczej zaleca nakładać ten żel na suche włosy. I podobno wtedy najlepiej działa. Jednak z racji tego, że on ma polimery utrwalające skręt, no to postanowiłam potestować ten kosmetyk również po prostu w takiej naszej kręconowłosej, falowanej włosej wersji po prostu stylizacji. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli kolor przyjmie się słabo, to najwyżej po prostu po wysuszeniu włosów jeszcze raz poprawię, jeszcze dołożę tego żelu. Jeśli chodzi o opakowanie, no to jest ono przezroczyste i właśnie widać przez nie kolor. Tutaj właśnie możecie, mam nadzieję, zobaczyć, że jest to taki neonowy róż. Ciekawe w sumie właśnie, czy to też świeci naprawdę w ciemności. Po odkręceniu tutaj się pojawia takie sreberko. Wiemy, że wiecie, farby nikt przed nami nie otwierał. W sensie ja tak będę używać wymiennie farba a żel, bo to jest w sumie taki farbożel.
I tak, no i mamy tutaj otworek. I teraz zobaczymy w sumie zapach. W sumie taki, nawet nie wiem czym on pachnie, jakimiś takimi farbami, jakby mm, farby takie z podstawówki jakieś, plus jakby taki jakiś pudrowy zapach. Jest to spoko, mm, przyjemny, w sensie nie jest taki jakiś nachalny, delikatny, mm, nie jest też jakiś mega sztuczny, wiecie, taki w sam raz jakby nie spodziewałam się, żeby taki kosmetyk, wiecie, nie wiadomo jak ładnie pachniał, czy coś takiego. No i zaraz zobaczymy też konsystencję. Konsystencją bardziej to przypomina farbę niż żel. Nie czuję aż takiej lepkości ani nic takiego. Jest to takie kremowe. Jeśli chodzi o skład, to tutaj możecie zobaczyć, że jest on taki no humektantowy, bardzo wysoko w składzie gliceryna. Później mamy polimer, który właśnie ma definiować skręt, bądź po prostu też, nie wiem, trzymać jakieś szalone fryzury. Wiecie, jeżeli ktoś farbuje włosy na, na taki kolor, to może chce, nie wiem, sobie zrobić irokeza czy coś takiego. No i zobaczymy w sumie, jak ten polimer będzie działał właśnie w takim klasycznym stylizowaniu na ociekające wodą włosy. Dalej mamy chelator, później mamy karbomer, to też jest właśnie humektant, a dodatkowo on też lekko gdzieś tam żeluje, więc może brać udział właśnie w podtrzymaniu gdzieś tam lekkim skrętu. I na końcu mamy listę konserwantów, są tam parabeny, B H T. Oczywiście nie każdy lubi tego typu konserwanty, aczkolwiek uważam, że parabeny są jednymi z najlepiej przebadanych konserwantów, więc jakby wiadomo jak działają. Ale no, nawet jeżeli ktoś unika mm, takich składników, to tak naprawdę, no tak jak już wspomniałam, tego typu rzeczy no, używa się raz na jakiś czas, jak jest jakieś święto czy coś takiego, żeby sobie zaszaleć. Więc nie uważam, żeby, wiecie, jeżeli nie macie alergii czy czegoś takiego, no żeby to wam jakoś specjalnie zaszkodziło, tym bardziej, że jest to na włosach, no raczej nikt tego nie wciera w skórę głowy. A ja teraz Wam pokażę tylko, czego użyję do mycia, tak krótko. Będzie to taki szampon łagodny od Hairytale Cosmetics Merki. I dodatkowo potem taka pechowa maska od Barwy Jajecznej. I tyle, nie chcę jakoś kombinować nie wiadomo z jakim myciem. Spłukam barwę i następnie nałożę na ociekające wodą włosy ten żel. I tak jak już wspomniałam, jeżeli kolor będzie za słaby, jeżeli utrzymanie tego skrętu też będzie jakieś takie niemrawe, to wtedy po prostu jak włosy będą już podsuszone, może jeszcze troszkę wilgotne albo w ogóle suche, no to tak, nie wiem, poczuję na wyczucie po prostu, dołożę więcej żelu. Tak więc niedługo wracam, zapraszam teraz na mycie.
Okej, wróciłam z mycia. Tutaj mam sucharki. Zobaczcie w ogóle, jakie są sprężyste i jakie są przebłyszczące. To akurat jestem w szoku, bo żele, po prostu specyfiki tego typu, są też takie woski farbujące właśnie nietrwale. Często są takie tępe w dotyku i właśnie spodziewałam się, że będę miała takie też jakby tępe włosy, że będą matowe, o, w ten sposób, że nie będą odbijały światła, a tutaj w ogóle no pozytywnie się zaskoczyłam i w ogóle zobaczcie, jaki mam podbity po tym skręt. Sama aplikacja żelu podczas nakładania go, podczas stylizacji była przyjemna, no bo w sumie on ma taką kremową konsystencję, więc fajnie, gładko sunął po tych włosach podczas aplikacji, podczas wygniatania włosów. No i tutaj właśnie są te sucharki, tak? Mocno podbity skręt. Wiecie co? No i czuć takie uczucie podobne, tak jak po żelach od DevaCurl. A takie uczucie w żelach od DevaCurl y, robią ekstrakty roślinne. Y, tutaj w tym żelu nie ma ekstraktów roślinnych, ale podejrzewam, że takie właśnie lekkie podsuszenia robią tutaj barwniki, które właśnie odpowiadają za zrobienie tego różowego koloru. No bo w sumie nic takiego innego tu nie widzę. No jest gliceryna, mm, która jednak nawilża, no chyba że ewentualnie ten polimer P V P, On też tak może lekko podsuszać, ale no moje włosy bardzo lubią właśnie takie podsuszanie i fajnie im się wtedy właśnie skręt podbija, jest ciaśniejszy, co zresztą teraz widać. Jeszcze tak wspomnę, a jeżeli chodzi o te barwniki, no to między innymi mamy tutaj żelazo, jest tutaj tytan i wiecie, na przykład taki składnik jak titanium dioxide można spotkać w kremach do twarzy z filtrem. I one właśnie często też mają taką kremową, taką ciężką, jakby właśnie matową strukturę, że tak się, wiecie, tak ciężko je dosyć rozprowadza. I tu jest właśnie, myślę, że coś takiego też występuje, że właśnie te związki żelaza, związki tytanu, no właśnie tak też podobne uczucie dają na tych włosach, właśnie ściągają, lekko osuszają, no i mamy to, co mamy. Jeśli chodzi o kolor, mam nadzieję, że tu widzicie. To jest niestety już oświetlenie niedzienne, tylko sztuczne. Ale włosy są takie zrudziałe. Ja bym powiedziała, że to jest taki ładny, truskawkowy, ciemny blond. Teraz będę odgniatać sucharki, które są dosyć sztywne, dosyć mocne, naprawdę. Oczywiście na przykład po Sayosie Manpower Hold są dużo mocniejsze, ale te naprawdę są takie niczego sobie. Troszkę trzeba je podgniatać, aczkolwiek jak widzicie odgniatam je samymi rękoma, bez użycia olejku, bez użycia jakiegoś czepka czy innego materiału, ponieważ ręce wystarczą. I powiem Wam, że efekt jest wow. Serio, ja chcę, żeby producenci żeli do włosów dorzucali y, jakieś właśnie, nie wiem, tlenki czy coś tam tytanu, y, tlenki żelaza, bo patrzcie w ogóle, jaki prostoskładowy żel. No główne składniki to jest gliceryna i P V P. A co robi z włosami? Zero puchu, nic. Tylko piękna definicja, cudowna objętość. Wow, no tutaj jakie drobne, aż serio, ja jestem w szoku. Sorry, że tak się podniecam, ale no nie spodziewałam się tego. Myślałam, że hold będzie bardzo słaby i że będę musiała dołożyć tego żelu, żeby cokolwiek mi się pokręciło, a tutaj po prostu jestem pozytywnie zaskoczona, bo no objętość po prostu czadowa. No i kolor tutaj może pokażę trochę bliżej do kamery. Jeszcze jutro nakręcę w środku dnia, jak ten kolor wygląda. No ale jest taki właśnie truskawkowy blond. Fajny efekt, aczkolwiek delikatny, no ale no co. Na moich takich w miarę ciemnych włosach nie spodziewałam się czegoś szałowego. Ale teraz, żeby jeszcze sobie porównać, wezmę troszeczkę tej farby, w sensie tego żelu koloryzującego i nałożę na końcówki, wgniotę i porównamy sobie. Może rzeczywiście trzeba go mm, nakładać na sucho i tak jest wtedy lepiej. Tak więc biorę troszeczkę Nie wiem, tyle. I uwielbiam ten efekt. Wow. <laughs> I wgniotę. No, kolor jest troszkę intensywniejszy, ale wciąż szału nie ma. No dołożę jeszcze trochę. W sensie trochę tyle mam na myśli. No i powiem Wam, że dopiero po nałożeniu takiej właśnie większej ilości na pojedyncze pasmo y, zaczyna być widać ten kolor. Y, myślę, że żeby go bardziej równomiernie rozprowadzić, musiałabym zacząć mm, po prostu jakąś szczotką albo palcami y, przeczesywać po włosach, ale nie wiem, nie chcę niszczyć y, tej ładnej definicji. No ale rzeczywiście tutaj już kolor widać. Y, Okej. Ja czekam, aż mi ten kawałek tutaj doschnie. Idę spać y, w takim pseudo-pawkafie, dlatego, bo chcę przetestować, y, jak to zabarwi pościel. Wiecie, to i tak się spierza, bo no bo tak, bo do tego jest przeznaczona ta farba, ale chcę Wam po prostu pokazać, jak to będzie wyglądać. I rano zobaczymy mój kolor. Znaczy mam nadzieję, że nie będzie pochmurno, bo teraz naprawdę ciężko o słońce na Islandii. Ale mam nadzieję, że będzie lepiej widać niż w takim sztucznym świetle. Jeszcze tutaj może się przybliżę. Jeszcze raz. No, ale generalnie jestem zadowolona z koloru. Naprawdę taki truskawkowy, ciemny blond jest śliczny, ale no niestety nie uzyskałam takiego żarówiastego różowego, no chyba że na tym pojedynczym paśmie, ale nie wiem, czy mi chce się dalej dokładać. Może rano. Okej, to do zobaczenia. Zobaczymy, jak też fryzura się będzie trzymać z rana. Cześć. Tak, wiem, już się żegnałam, już miałam iść spać, mówiłam dobranoc, ale zasypiając wpadłam jeszcze na fajny pomysł, bo przypomniało mi się, że mam jeszcze z tamtego roku takie lampki świąteczne, które emitują podobne światło jak do tych, które można spotkać na dyskotekach, no które gdzieś tam potocznie właśnie się zwą lampami U V. Y, oczywiście te lampki świąteczne świecą z jakimś takim mniejszym natężeniem, więc efekt będzie dużo mniejszy, ale stwierdziłam, że możemy za ich pomocą sprawdzić jedną z obietnic producenta dotyczących tego żelu, a mianowicie, że właśnie świeci w świetle U V gdzieś tam właśnie w ciemności. Tak więc sprawdzamy. O wow! Wow, ej, to naprawdę się świeci ten żel, zobaczcie. Ale fajny efekt, a na dyskotece naprawdę byłby yy, jeszcze mocniejszy ten efekt. Tak jak Wam wspomniałam, to światło tutaj jest słabsze. No a tutaj widzimy taki fajny żarówiasty różowy. Yy, powiem Wam, że świecą głównie te pasma, na które zaaplikowałam żel na sucho. Tam, gdzie aplikowałam na mokro, nie widzę tego świecenia. O, a tutaj, no jak ładnie się świeci, naprawdę. Super efekt, patrzcie.
Jeżeli więc zależy Wam, żeby właśnie to świeciło w ciemności, jeżeli chcecie iść na dyskotekę bądź jakieś inne takie wydarzenie, no to jednak aplikujcie ten żel na sucho. No, ale fajnie wiedzieć, że to działa. Fajnie, że żarówiaste, taki różowy widać. Dobra, teraz już na serio idę spać, już w spokoju, że dopełniłam formalności testowniczych. A jutro rano jeszcze właśnie zobaczymy, jak ten kolor prezentuje się w świetle dziennym. Jak widać w świetle pseudo U V wygląda super. Okej, do jutra. Po nocy możecie sobie jeszcze tylko zerknąć na moją poszwę od y, poduszki. No i możecie zobaczyć, że zabarwiła się na różowo. Dlatego no, uważałabym, gdybym nosiła tę farbę na włosach w połączeniu z jakąś białą koszulką czy coś takiego. Albo ewentualnie uważałabym po prostu, wiecie, gdyby miało padać albo coś w tym stylu, no bo farba może być szybko po prostu się wypłukać i zabarwić koszulkę. Aczkolwiek jest to spieralne, więc też jakby nie ma wielkiej dramy z powodu tego. A teraz przejdźmy do porannego światła i moich włosów, jak one tak wyglądają po nocce. Cześć, wracam tutaj do Was rano, jak już jest w miarę jasno. Jestem tuż przy oknie, ale myślę, że no jasność tego naturalnego światła jest wystarczająca, żeby pokazać Wam kolor. I tak, ta strona, na niej nakładałam żel tylko na mokro, tak? Podczas stylizacji go wgniatałam i według mnie ma taki ładny kolor, ale taki truskawkowy, rudawy, ciemny blond. Bardzo mi się podoba. I tutaj nadal utrzymała się ładna definicja, jak widzicie. No to są włosy po nocy, więc jest spoko. A po tej stronie macie te kilka pasm, na które nałożyłam żel na sucho. No i tutaj kolor już jest taki bardzo intensywny. Jak na mój naturalny kolor, to naprawdę bardzo fajnie go widać. Tutaj jeszcze porównam do oryginału. Więc naprawdę fajnie chwyciło. No jak na to, że serio, no mam w miarę ciemne włosy, to no jest to taki kolor taki różowo-czerwony. Jak widzieliście wczoraj w nocy bardzo fajnie to świeciło w ciemności, więc naprawdę jest to bardzo fajna opcja, jeżeli chodzi o takie nietrwałe farbowanie włosów. I to zarówno w tej wersji na mokro, przepiękna definicja skrętu, mega objętość, tak? I to zarówno na sucho, bo wtedy tutaj mamy fajny kolor. Ok, teraz podsumowując już na koniec te dwie strony naraz. Więc ta strona, która ma nałożony żel tylko na mokro podczas stylizacji, jest no bardzo ładnie skręcona. Skręt właśnie jest bardzo wysoko, bardzo podbity. Dodatkowo no, kolor jest piękny, taki właśnie ten truskawkowy, nie wiem, ciemny blond.
Jest to taki naturalny, fajny odcień. Można, myślę, go nosić na co dzień. Dodatkowo widzimy, że włosy się ładnie błyszczą, no są pełne blasku i naprawdę bardzo fajnie, naturalnie to wygląda. I utrzymanie skrętu, jak widać, też jest spoko. A tutaj widzimy te kilka pasm, gdzie żel jest nałożony na sucho. No i wtedy też kolor jest dużo bardziej intensywny. Tak w sumie też zaleca producent, żeby nakładać. Ale z drugiej strony tutaj włosy są już bardziej takie matowe. Są też sztywne, nie są mięciutkie, ale wiecie, no to jest na jakąś dyskotekę, tak? Taka, taka farba, raczej nie na co dzień. Myślę, że gdybym tym sposobem nakładała na włosy na co dzień ten żel, to mogłyby się przesuszyć. Raz na jakiś czas to im krzywdę nie zrobi. Ale tutaj mogłabym na co dzień robić, jeżeli chodzi o tę stronę, bo nie dość, że fajny kolor, to są takie mięciuśkie, no i mają piękny skręt. I tak w sumie się to w całości gdzieś tam prezentuje. Jak widzicie, objętość jest ogromna. I ostatnio jak robiłam recenzję spinek Pawkaw, jak coś to tutaj odeślę na górę, będzie link, to wspominałam Wam, że ta spinka mini niestety no już jest na mnie za duża po tym wypadaniu pohormonalnym włosów, tak, no z dziewięciu centymetrów zrobiło mi się osiem i niestety ta spinka już była na mnie za duża, a ten żel dał mi taką objętość, że bez problemu mogłam tej spinki użyć i zabezpieczyć włosy na noc, nic mi się tam nie zsunęło. A znowu ta spinka, ta różowa, którą też omawiam w tym filmiku, ta taka z AliExpress, była na mnie za mała, więc jeżeli serio potrzebujecie jakiegoś takiego lekkiego pogrubienia, yy, objętości, podbicia skrętu niesamowitego, naprawdę wow, i który się jeszcze w ogóle tak długo trzyma, no to polecam ten żel. Naprawdę pozytywnie się nim zaskoczyłam. Myślałam, że będzie kicha, że naprawdę będę miała prawie proste włosy, że kolor będzie ledwo co widoczny, a tak naprawdę jest spoko. No plus, yy, tak jak widzieliście yy, w teście z tą pseudo U V, yy, obietnica producenta jest sprawdzona. Te pasma świecą yy, w tej ciemności, te, tej lampie U V. No, te nie świecą, ale pięknie wyglądają właśnie w świetle dziennym. Taka fajna rudość. No niestety nie jest, wiecie, zbyt jasno o tej porze roku na Islandii, ale mam nadzieję, że to światło jest wystarczające. W sumie niedawno wstało słońce, no, bo jest yy, dziesiąta trzydzieści, a słońce wstało około dziesiątej. Było ciemno wcześniej, dlatego tak się spieszyłam, żeby złapać, ale no jeszcze powtarzając, jestem przezachwycona. Dobra, dziękuję, do widzenia, zapraszam na kolejne odcinki i dajcie znać w komentarzach, jeżeli znacie coś y, podobnego, jakiś podobny produkt. Aha, jeszcze tutaj dodam, że zużyłam gdzieś tak tego produktu gdzieś dotąd, więc pewnie by ta część mi jeszcze starczyła gdzieś tak y, na dwa razy na takie stylizacje.
Albo pewnie na dwa razy, jeżeli chodzi na takie właśnie pofarbowanie gdzieś tam poszczególnych pasemek. Okej, dzięki i pa pa.